Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak już wcześniej wspominałem i obiecałem, że na pewno nie zapomnę o akwarium roślinnym, ponieważ no, można powiedzieć, że na dzień dzisiejszy na topie u mnie jest akwarium morskie, czyli tak zwana solniczka, morszczak, czy jak to tam inaczej nazwać. W każdym razie w dzisiejszym filmiku skupimy się tylko i wyłącznie na akwarium roślinnym. Przygotowałem dla Was, no można powiedzieć, taki kilkuminutowy materiał. Zrobiłem kilka zbliżeń, zrobiłem kilka różnych ujęć, żeby się nie nudziło. Ocenicie sami, jak to teraz wszystko wygląda. Mogę szczerze powiedzieć, że nie jestem zadowolony z tego, co się na dzień dzisiejszy dzieje w akwarium roślinnym. Przede wszystkim rośliny w jakiś dziwny sposób zastopowały, przestały rosnąć. Coś im, że tak powiem, dolega. C O dwa jest, nawozy są, nawet pokwapiłem się o dawkowanie pięć mililitrów vimi All in One dziennie, czyli można powiedzieć, jest to duża, dość duża różnica między dwoma czy trzema mililitrami, które wcześniej podawałem, a teraz jest pięć, także nie powinno im nic brakować. Na dzień dzisiejszy podmianka jest systematyczna co tydzień, można powiedzieć te czterdzieści pięć litrów wody, do tego oczywiście mineralizator vimi All in One. I tutaj chciałbym się na chwileczkę zatrzymać z tego względu, że tak przez przypadek, pewnie Wam coś wspominałem odnośnie właśnie C O dwa, może coś, coś było na ten temat, nie pamiętam dokładnie, ale podniosło mi się K H w akwarium właśnie roślinnym. Nie wiem z jakiego powodu, skoro podmianki są co tydzień takie same, ta sama ilość wody i ta sama ilość mineralizatora, czyli bez zmian sześć gram mineralizatora na czterdzieści pięć litrów podmienianej wody. Wcześniej były parametry około sześć siedem G H i K H wahało się między zero a jeden, bo to ciężko tak małą różnicę wyczuć.
właśnie przy tych testach. Możliwe, że tutaj, nie wiem czy, powiedz, powiem inaczej, ci, którzy mają testy Zooleka w tej ładnej książeczce, która jest jako instrukcja dołączona do, do tych testów, jeżeli macie taką walizkę, jest tam napisane, że w momencie, gdy P H jest poniżej sześciu, z tego co pamiętam, coś takiego była taka wzmianka, to ciężko jest określić faktyczny stan, jaki, jaki jest w zbiorniku, jeżeli chodzi o twardość węglanową. Możliwe, że ze względu na to, iż ostatnio podniosłem troszeczkę P H, czyli troszeczkę zmniejszyłem dawkowanie C O dwa, bo na dzień dzisiejszy to jest sześć przecinek trzy, jeżeli dobrze pamiętam. Na tym poziomie staram się utrzymywać P H wody i dlatego możliwe jest, że idąc tym tropem, który jest zapisany właśnie w tej książeczce, że pojawiło się wyższe K H. Co do tego nie jestem w stanie nic stwierdzić. Nic, że tak powiem, nie jest wsadzone do akwarium innego niż było. Tak naprawdę nic nie wsadzałem poza kilkoma kawałkami anubiasów, które już wcześniej, o których już wcześniej wspominałem i które na zbliżeniach macie na za-, załączone na obrazku. Doszedł jeszcze tylko i wyłącznie ten orzech wąskolistny, który gdzieś tam z tyłu zbiornika mm, posadziłem po to, jak i właśnie sesiflorę, żeby jakoś zjadały te nadmiary nawozów, czy po prostu pomogły wystartować tym roślinom od nowa. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat roślin? Staurogena jak rosła, tak rośnie. Nie jest za piękna z tego względu, że ją troszeczkę glony obrastają te, co były, czyli, czyli zielenice punktowe. Do tego nitki już znikły z anubiasów. Nie musiałem czyścić przy podmiance, która była w sobotę, za bardzo tych listków. No, prawdę mówiąc, przetarłem troszeczkę, ale glonów takich nitkowych nie było. Co do pozostałych roślin, to troszeczkę kapryszą. Rotale poza właśnie tą, co wcześniej we wcześniejszym filmiku wspominałem, czyli koloratum czy tam rotundifolium. Jak odrosną, to będziemy się starać to wspólnie rozszyfrować. Pozostałe makrandra, no niestety coś tam kuleje. Był taki moment yy, jakieś półtorej tygodnia temu, że rośliny zaczęły startować i zaczęły rosnąć. I zastanawiam się, czy znowu potrzebują takiego mocniejszego kopa ze, przez dodanie więcej, większej ilości właśnie C O dwa i zmniejszeniem przez to automatycznie pH wody, czy po prostu muszą swoje odchorować i będą pieły się powolutku do góry. Nie widzę, aby odrastał Didiplis i nie widzę, żeby makrandra też jakoś szalała. Pozostałe rośliny, lobelie nawet widziałem, że coś tam odrasta, nawet kryptokoryna, którą już nie pamiętam kiedy powyrywałem z tego zbiornika, co chwilę pojawia się, pojawiają się nowe odrosty i systematycznie je oczywiście wyrywam z podłoża, ale na razie pozwolę jej troszeczkę się rozwinąć, żeby no, tak jak mówię, podobnie jak z tym orzechem wąskolistnym czy sesiflorą, żeby ten zbiornik zastartował, żeby nie pojawiało się za dużo glonów, bo tych glonów na pewno nie uniknę, dopóki rośliny nie odbiją, żeby to, to wszystko hamowało troszeczkę, żeby były rośliny, które no, zjadały te nadmiary. Tak się też się zastanawiam nad tym, czy mimo tego, że anubias jest rośliną no, wolno rosnącą, nie ma co ukrywać, czy mimo tego, że dawkowałem dosyć niską ilość właśnie nawozów, możliwe, że to, co wlewałem, to te anubiasy właśnie pożerały, mało co zostawało roślinom tym, które faktycznie powinny wystartować. Dlatego też zdecydowałem, aby dodawać więcej nawozów. Zobaczymy, jak, co ten tydzień przyniesie. Można powiedzieć, że już jest praktycznie koniec tego tygodnia. Nie widzę żadnych zmian w zbiorniku. Ryby się mają dobrze. Skalary, widzę, kręcą się z jednego końca na drugi koniec akwarium. Pewnie szukają miejsca na złożenie po raz kolejny ikry. Chociaż dosyć dawno nie składały. Może dlatego, że było za mało właśnie moich chaszczy. Nie wiem, no coś może na to wpłynęło. Dlatego jeżeli ten tydzień nie przyniesie żadnych rezultatów, jeżeli chodzi o pozostałe rośliny, które nie chcą za bardzo rosnąć lub zatrzymały się na pewnym poziomie swój wzrost, to będę schodził powoli z pH niżej. Teraz jest około sześć i trzy. Po tym weekendzie zejdę, jeżeli nie będzie żadnych zmian, na sześć i dwa. Zobaczymy. Też zlikwidowałem, bo był taki epizod chwilowy, że nad akwarium było aż trzy lampy, dwie Aquaela, jedna Hihiros. Jednak stwierdziłem, że Po co kombinować, skoro było dobrze na wcze-, wcześniej na dwóch lampach. Yy, tym bardziej, że ta barwa właśnie tej lampy Hihiros jest taka dosyć zimna i nie za bardzo mi się podoba. Tym bardziej teraz, jeżeli w zbiorniku są większość zielonych roślin, to robiło się naprawdę ponuro i taka była niesympatyczna atmosfera. Mówię tutaj oczywiście o kolorze. Nie wyglądało mi to, dlatego zlikwidowałem, no może nie tyle zlikwidowałem, co po raz kolejny ściągnąłem lampę Hihiros z akwarium. No, jedyne, co mogę przyznać tej lampie, to naprawdę moc jest bardzo dobra tej lampy. Wystarcza na oświetlenie, no mógłbym powiedzieć, przy mniejszej ilości roślin i mniej wymagających, taki sto dwunastolitrowy baniaczek spokojnie mógłby uciągnąć na tym, na takiej lampie, jednak, tak jak mówię, barwa, temperatura barwowa nie podoba mi się. No cóż, no, każdy ma swoje gusty, mi się to nie podoba, dlatego została lampa ściągnięta i pozostawiłem nad tym zbiornikiem, nad tym zbiornikiem tylko i wyłącznie dwie lampy właśnie Aquaela, tak jak i wcześniej było. Niestety kosztem wschodu i zachodu słońca, trudno, będę musiał się jakoś z tym pogodzić. Pierwsza lampa zapala się około godziny dziesiątej i jest to tylnia lampa, która jest nad, na, w tylnej części zbiornika i półtorej godziny po niej zapala się druga, czyli ta przy przedniej szybie akwarium, i analogicznie pierwsza gaśnie około dziewiętnastej trzydzieści, gaśnie przednia lampa i tylnia lampa gaśnie około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści. Taki mam schemat na dzień dzisiejszy. Zobaczymy, jak to się będzie miało przez kolejny tydzień. Um, oczywiście standardowo do tygodnia czasu kolejna aktualizacja, chyba że coś wypadnie. No cóż, nastały, można powiedzieć, ciężkie czasy i standardowo, jak to na koniec, życzę wszystkim powodzenia, dużo zdrowia przede wszystkim w danym czasie, który jest troszeczkę, że tak powiem, zdominowany przez niezbyt sprzyjające warunki dla, dla naszego zdrowia. Nie będę tego rozgrzebywał, rozkopywał tego tematu. Życzę Wam dużo zdrowia i powodzenia. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was jeszcze raz. Zdrowia. Cześć.